Dzisiaj w naszym studiu gościmy panią Beatę Wieczorek, mamę Oliwii i Moniki, dziewczyn z Goliny, które śpiewają i rozsławiają ziemię jarocińską nie tylko w Polsce. Oliwia jest finalistką programu Mali Giganci. Pani Beato, spotykamy się nie bez przyczyny. Było już nagranie półfinałowe, prawda?
Tak, było nagranie półfinałowe, tak.
Oglądałem, widziałem, że siedziała pani w pierwszym rzędzie.
Tak, bo jako mama rodzice zawsze byli sadzani podczas występu, dzieci zawsze byli sadzani w pierwszym rzędzie.
Pani się nie dało nie zauważyć, mimo że światła były troszeczkę zgaszone, bym powiedział.
A to dlaczego?
To właśnie dzięki tej kreacji, którą pani włożyła.
Tak, no ostatnio nawet...
To był pomysł taki spontaniczny?
Tak, był to pomysł, weszłam do sklepu, zauważyłam, kupiłam. Stwierdziłam, że chcę tą sukienkę założyć, dlatego że ja mam takie, że tak powiem, ekstrawaganckie pomysły. Lubię ubierać się oryginalnie, inaczej i po prostu czuję się w tym dobrze. A moje córki obydwie mnie akceptują. I wczoraj troszeczkę byłam zniesmaczona pewnymi komentarzami, bo już się fragment występu Oliwii pojawił, tak, w internecie.
Ukazał w internecie.
I ona przyszła też taka zawiedziona, mamuś, takie niepochlebne opinie. Okazało się, że parę tylko niepochlebnych tych opinii. Natomiast no, bardzo mnie się nie podobało, jak ktoś stwierdził, Oliwia śpiewa tak źle, jak jest ubrana jej mama.
Tymczasem mama, jak wszyscy zauważyli, też to jest w komentarzach, przyćmiła nawet córkę, która siedziała obok. Przynajmniej tym strojem.
Tym strojem, no nie było to takie celowe, bo w zasadzie wszyscy mieliśmy bluzeczki Klika Rubika, a że Monika dopiero pojawiła się w studiu tydzień później, bo dopiero co przyleciała z Wielkiej Brytanii, już nie było dla niej tej bluzki.
Czyli pani kreacja to przypadek, jednym słowem.
Tak, tak, weszłam, kupiłam, stwierdziłam, że fajnie by było to założyć akurat na ten program z racji...
Weszła pani i kupiła. Nie było to z tego powodu, że Beata Wieczorek ma parcie na szkło, jak niektórzy mówią, żeby było panią widać.
Nie. Nie, to nie jest tak. Ja po prostu chciałam też w tym momencie dowartościować córkę, że ja tu jestem, żeby mnie widziała, że jej kibicuję i kibicowałam, szczerze mówiąc, całym ciałem.
No w tym się nie dało pani nie zauważyć.
Tak, tak i bardzo mnie zdruzgotał komentarz, właśnie powrócę, że Oliwia śpiewa tak źle, jak jest ubrana jej mama. Ale przepraszam bardzo, czy ja kogokolwiek rozliczam z tego, jak się ubiera? To jest mój własny styl. Ja uważam, że jeżeli nikomu nie zrobię krzywdy, a myślę, że nikomu tym moim strojem nie zrobiłam krzywdy, no to ja mogę się tak ubrać. Miałam wszystko zakryte, to co trzeba, tak? I to jest mój styl, to jest mój styl. Ja lubię po prostu takie rzeczy, zwłaszcza, że tam było bardzo ciepło zawsze, więc tak...
I wbrew temu, co niektórzy sądzą, wcale nie chciała pani na siłę zaistnieć przed kamerą.
Nie, powiem tak, nawet słyszę komentarze, aczkolwiek nie czytam komentarzy, ale słyszę, że Wzięłam udział w programie Mama kontra Mama, dlatego że chciałam, żeby moja córka wzięła udział w programie Mali Giganci. No nie wiem, skąd się biorą te plotki. Wzięłam udział w programie dlatego, że przysłano mi maila. Skąd właśnie nadawca miał mojego maila? Otóż kontaktowałam się podczas programu Bitwa na Głosy, kiedy była moja starsza córka. No i przysłali...
I po prostu wydawca wiedział, że pani jest, a pani wyraziła zainteresowanie.
Tak!
Do tego programu za chwileczkę wrócimy, ale ja chciałem zapytać o Oliwię, chciałem zapytać o Monikę. Czy pani pamięta taki moment, kiedy pani zauważyła, że dziewczyny mogą robić karierę no, na scenie?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o starszą córkę, parę lat temu, paręnaście lat temu zaczęłam pracę w szkole podstawowej numer 2 w Jarocinie i tam wszystkie imprezy takie już ważniejsze odbywały się w Domu Kultury. Fajnie śpiewały dziewczynki. Ja sobie pomyślałam, że dobrze by było, gdyby Monika też spróbowała śpiewać, bo tak naprawdę nie słyszałam. Ona jest raczej cichą osobą, ma cichą, taką spokojną osobowość.
Naturę. Mhm.
Tak. I mój wieloletni przyjaciel Andrzej Musiałek pracował wtedy w Domu Kultury. Przyszłam, porozmawiałam z nim, mówię: Andrzej, a może Monika by chodziła do ciebie na lekcję śpiewu? Oczywiście zgodził się, tylko pamiętam, Monika miała wtedy 7 lat i kiedy przychodziłam po Monikę, on stwierdzał, wiesz co, fajnie śpiewa, super śpiewa, ale ona się bardziej do tańca nadaje, bo była takim żywym bardzo dzieckiem. No i tak uczył ją tego śpiewu i potem w jakimś czasie mówił, słuchaj, a może weźmiemy ją na konkurs? I tak ją zaczął wdrażać. I tak naprawdę
Czyli to tak naprawdę dzięki pani ona się pojawiła na scenie.
tak, ale też muszę powiedzieć, że Andrzej mnie w tym utwierdził. Pan Andrzej Musiałek utwierdził mnie w tym i powiedział, tak, wiesz, trzeba pracować nad nią, bo ona ma ten talent.
Oliwia się pojawiła wcześniej, bo pamiętam, wczoraj oglądałem nawet nagranie, na którym ma 5 lat i występuje.
Tak, Oliwia pojawiła się wcześniej i to był, kiedyś uważałam, że to przypadek, ale uważam, że nic nie dzieje się przypadkiem. Trzeba promować talenty, bo już widziałam, że zaczyna mi w domu śpiewać. Śpiewała w samochodzie, cokolwiek, gdzie słyszała muzykę, śpiewała, śpiewała, jeszcze raz śpiewała. I tak sobie pomyślałam, że dobrze by było wysłać obydwie dziewczyny na konkurs. I tym właściwie
I ona do pani przyszła i powiedziała: mamo, chciałabym śpiewać?
Oliwia, to znaczy się to wyglądało tak, że pierwszy raz właśnie z przedszkola przyszła i powiedziała, że jedzie na konkurs, chciałaby jechać.
Tak.
Dobrze, jak najbardziej. I potem ja mówię, wyszukałam konkurs, mówię, słuchaj, chciałabyś jechać na konkurs do Warszawy? Do Warszawy, wyszukałam taki z wyższej półki, ten ton. I Monika też pojedzie. Tak, chciałabym, bo widziałam, że czuję się dobrze, czuję się jak w swoim żywiole. I wtedy miała już 6 lat, jak już tak wypłynęła na szersze wody.
W tej komisji była Elżbieta Zapendowska, Majka Jeżowska, Joanna Zagdańska.
No i tak, i potem zaczęła się taka fala, ona chyba trafiła tak wiekowo dosyć tym, bo potem zaczęła się właśnie fala tych wszystkich Must Be The Music, prawda? Tych wszystkich programów, w których śpiewano.
To jeszcze nie wtedy, bo piosenkę, którą wybraliśmy, to w zasadzie nie wiedzieliśmy, jaką wybrać.
Nie.
To Andrzej Musiałek wybrał, mówi, słuchaj, dajmy jej Szklaną pogodę. I tamtą Szklaną pogodę zaśpiewała super.
I do dzisiaj ją śpiewa.
I do dzisiaj ją śpiewa. Dlaczego super? Bo dostaliśmy wzorzec, jak dzieci śpiewają. To było takie chaotyczne. I zadzwoniłam do Andrzeja. Andrzej mówi, ja też o tym myślałem, że to nie jest to. Zaśpiewała na rockowo, tak jak Lombard. I oklaski na stojąco, owacje na stojąco. Dostała wyróżnienie jeszcze wtedy, bo była dzieckiem sześcioletnim, a pułap wiekowy był od 7 lat. Tak zapytałam się, czy mogła zaśpiewać. No i potem się zaczęło. Zaczęły się konkursy jednej i drugiej.
Ja widziałem, że ona uczestniczyła w bardzo wielu konkursach.
Bardzo.
Widziałem nawet taką rozpiskę w jednym programie, nawet pani mówi, że 18 konkursów pani wybrała dla córki.
Tak.
To bardzo dużo jak na dziecko, które ma no naście lat, a kiedyś była tak naprawdę 5-6-latkiem.
To znaczy, to było na ten rok wybrane wspólnie, ale to nie było na tej zasadzie, że ona musi na ten konkurs jechać, bo czasami było tak zgłoszenie, oj mamuś, wiesz co, źle się czuję, albo nie chcę jechać. I wtedy nie jechaliśmy, to było wszystko od niej zależało. Wszystko od niej zależało, bo ja się pytałam, czy chcę tam jechać, czy chcę taką piosenkę wspólnie, właśnie już nie teraz wspólnie, bo teraz już ją prowadziła Beata Godniak, wybierała te piosenki, ale we współpracy z nią. I ona wtedy stwierdzała, tak, chcę jechać, albo na przykład była zgłoszona, ale jednak mówi złe samopoczucie, a często też choruje i wtedy dlatego rezygnowaliśmy. Ale to było taki, były te konkursy wypisane i wtedy wybieraliśmy sobie. Moje zadanie było wyszukiwać, ale jeżeli pojawił się moment, gdzie ona nie jechała, to wtedy dosyć długo, mamuś, ale dlaczego nie jadę na żaden konkurs? Ja chcę jechać, ja chcę uczestniczyć.
Pani powiedziała w jednym programie, że one, czyli pani córki, realizują moje marzenia. Robią to z wielką przyjemnością i ochotą. One tego nie mówią. Skąd ma pani takie przeświadczenie, że córki robią to z wielką przyjemnością i ochotą?
Dlatego, że tak jak wspomniałam przed chwileczką,
Zwłaszcza Oliwia, która jest wciąż małą dziewczynką, jakby, no nastolatką w tej chwili.
tak jak wspomniałam przed chwileczką, kiedy nie było tych konkursów, to ona wtedy chciała jechać. Ale oprócz tego w domu mamy takie małe studio, na takim poddaszu, aparaturę, sprzęt kupiła za pieniądze zarobione w Must Be The Music. Nie ma dnia, żeby ona tam nie szła, nie brała mikrofonu, komórki, pendrive'a i nie śpiewała. I ona teraz wybiera sama piosenki i sama się ich uczy. Pragnę dodać, że biorąc udział w castingu, do Małych Gigantów w castingu, a nie w precastingu, zaśpiewała piosenkę, którą sobie sama wybrała i sama wyćwiczyła.
Ale jak wczoraj Przed spotkaniem z panią program Mama kontra Mama, to tak zauważyłem, że pani ich wyrzucała. Nie wiem, czy to było tylko dla programu, czy to było też z Oliwię z łóżka rano i pani tak mówiła, tak była taka troszeczkę wojskowa musztra, bym nawet powiedział, kiedy pani mówiła do niej, dalej wstawaj, tutaj musisz zrobić, tu się musisz nauczyć piosenki, musisz się przygotować. Miałem takie wrażenie, że pani jest głównym inspiratorem tego, że to wcale córka może by sobie jeszcze pospała do 12 zamiast ćwiczyć kolejną piosenkę.
To właśnie i to są te kuluary programu. Tak w zasadzie to wszystko zostało wyreżyserowane i pewnych rzeczy my...
Czyli to jest inaczej niż...
Nie, jest całkowicie inaczej, kiedy jest wolny dzień.
Czyli telewizja kłamie jednym słowem, pokazując panią w taki...
No, tak, w tym momencie to było takie zakłamanie. To w zasadzie było wyreżyserowane i ja miałam pewną wizję, ale to miało tak wyglądać. To, że ona miała pościelić łóżko i złożyć w kostkę, no to mój Boże, w szóstej klasie, no to już trzeba się nauczyć tego porządku.
W kostkę.
Natomiast jeżeli jest wolny dzień, to ona nawet do godziny 12 śpi, wstaje.
I pani wcale jej nie każe śpiewać tam w tym studiu nawet.
Nie, bo ja nawet mówię czasami za dużo. Ona wstaje rano, kiedy przed szkołą, kiedy ja ją budzę, toaleta poranna, ona wchodzi do łazienki i non stop to jest całe tyle lat. I ona śpiewa, śpiewa, śpiewa i ja ją uciszam. Mówię, babcia śpi, nie śpiewaj tak głośno. Także to jest jej życie, to jest jej pasja.
Mhm. To jest życie, to jest jej pasja. To jest chyba też w pani życie troszeczkę, tak mi się wydaje, jak obserwuję.
To znaczy tak, jak ja wtedy mówiłam i to też mi zarzucono, że realizuję moje marzenie.
No właśnie.
Ja kiedyś chciałam być piosenkarką, kiedyś chciałam być aktorką.
Nawet Oliwia o tym mówi oficjalnie.
Tak, chciałam. I właśnie nawet ta Szklana Pogoda była moją ulubioną piosenką, ale żyłam w takich czasach, że nie było takich możliwości.
Pani mama mówi, że nie pozwalała pani, żeby pani rano z zabaw wracała z tego zespołu, w którym pani śpiewała. To nie było możliwości, czy mama pani nie chciała?
To znaczy tak, nie było możliwości, żeby gdzieś wypłynąć w jakimś konkursie na skalę krajową.
A na zabawy mama się nie zgadzała.
Na zabawy się nie zgadzała, nie chodziłam, bo to wiadomo, kiedyś nie było dyskotek, były zabawy. I tak naprawdę, kiedy poszłam do szkoły średniej i zdałam maturę, mogłam brać udział w zabawach. Natomiast była propozycja, żebym śpiewała na tych zabawach. Ale mama jako priorytet postawiła szkoła, matura i tak dalej.
Ma pani żal o to do swojej mamy?
Nie, nie mam żalu. Dlatego, że ja realizuję sobie te moje marzenia realizuję.
Kosztem córek.
Nie, właśnie, że nie. To, że one są w tym szczęśliwe, to ja się bardzo z tego cieszę. Realizuję w tym, że zostałam nauczycielem i też kiedyś mówiłam, ach, przez przypadek. Nieprawda, to jest moja pasja, to jest moje życie, to jest moja wielka przyjemność. Do tego stopnia, że ferie, czy zimowe ferie, czy wakacje letnie, ja nie jestem w domu ciałem i duszą, bo wyjeżdżam z młodzieżą. Dla mnie życie, obcowanie z młodzieżą to nie jest to. Ja muszę nawet, odpoczywam aktywnie. Wyjeżdżam na kolonię A jak się realizuję? Piszę scenariusze, robię przedstawienia teatralne, uczę śpiewać, śpiewamy na Lednicy, śpiewamy na różnych na konkursach, przygotowuję też dzieci do udziału w konkursach, zarówno w szkole specjalnej i w szkole masowej w Golinie. I to jest moja pasja, to jest moja realizacja.
Ale pani realizując się też wchodzi jakby troszeczkę w konflikt na przykład z nauczycielami, którzy uczą Oliwię, bo jak pani wie doskonale, bardzo często musi ją pani zabierać chociażby ze szkoły, żeby ona mogła jechać na różnego rodzaju instytucje. Oni mówią, że taka jest opinia, zresztą też w szkole, że zresztą pani to nawet przyznała publicznie, że ona opuszcza bardzo dużo godzin. To też powoduje, że chyba pani jest w konflikcie z samą sobą, bo jest pani jednak pedagogiem.
Jestem, ale muszę powiedzieć, że mam ogromne wsparcie ze strony pani dyrektor z niepublicznego gimnazjum w Golinie. I ona zawsze kibicowała Oliwii, do tej pory kibicuje. I kiedy była taka sytuacja, że ja musiałam zabrać, nigdy nie powiedziała nie, tylko zawsze mówiła, pamiętaj, żeby ona sobie to nadrobiła, bo ona jest bardzo zdolną uczennicą. Także tutaj nie było tych konfliktów. Wręcz odwrotnie, rozmawiałam z nauczycielami, wychowawcą jest pan Kowalczyk, mąż pani dyrektor, on zawsze mówił, pamiętaj, żeby Oliwia starała się to wszystko nadrobić. Teraz było najgorzej podczas nagrywania odcinków do Małych Gigantów, bo ona wracała zmęczona, jednak szła do szkoły, żeby miała mniej tych nieobecności.
A mama wymaga, żeby miała z paskiem.
No bo wtedy właśnie padło takie stwierdzenie i to też było, no weź to powiedz, powiedział reżyser. A było to pod tym względem, że Oliwia potrafi jeszcze więcej, tylko nie zawsze ona miała to świadectwo z paskiem, ale nie zawsze miała ochotę, bo tak naprawdę nie ma dużo zadawane.
No może była zbyt bardzo zmęczona tym, czego pani od niej wymagała.
Nie, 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 to nie chodziło o udział w konkursach. To chodziło całkowicie o inną sprawę, że przyszła, aj mamuś, nie mamy zadane, a potem nagminnie trzeba było szybko wszystko nadrabiać, że czasami ten leniuszek ją opanował. Ale kiedy jechała na konkurs czy po konkursie, no to tego nie wymagałam, bo ona jest też dzieckiem.
Kiedy Oliwia pierwszy raz wystąpiła w programie Mali Giganci, myśmy podali to na stronie jarocinska.pl i pod tą informacją pojawiło się mnóstwo komentarzy, ponad kilkadziesiąt komentarzy i większość z nich była niepozytywna. Ja tutaj mogę przytoczyć chociażby jedno, taki komentarz. Mamusia menedżer, tu cytuję, zaszalała, ubrała córkę w swoje za duże buty, albo jak mama może na to spokojnie patrzeć. Programy tego typu to nie jest odkrywanie talentów. Takie programy robią tylko krzywdę dzieciom. Jakby ten hejt, tak to się mówi w internecie, skupiał się głównie na pani. Jak pani myśli, skąd się to bierze?
Więc tak, ja komentarzy nie czytałam. Nie czytałam, bo uważam, że trzeba mieć do tego dystans. Myślę, że bierze się to z zazdrości.
Czy ludzie są po prostu zazdroszczą pani tego sukcesu, który mają córki i pani pośrednio?
Zazdrości. Tak, tak. Ja nawet w kuluarach słyszałam takie teksty, takie komentarze. Nawet osobiście niektóre osoby przychodziły i mi mówiły, Że ja, co ja sobie w ogóle wyobrażam, wysłałam jedną córkę do Wielkiej Brytanii, druga jest w telewizji i tak dalej. Ja powiem z całą odpowiedzialnością. Ja podjęłam taką decyzję za zgodą moich córek, wręcz inaczej powiem. Oliwia bardzo chciała wystąpić w tym programie. Ja postawiłam warunek, masz egzaminy, musisz też pamiętać, że musisz chodzić do szkoły. Na precasting nie pojechałam, bo nie miałam nawet czasu. Dopiero wtedy na casting, jak się dostała na podstawie tego precastingu internetowego. I teraz ja nigdy nikomu nie broniłam tego, żeby brał udział w jakichś programach. Ja powiem wręcz odwrotnie. Uważam z całą odpowiedzialnością, że każdy rodzi się z talentem i trzeba temu młodemu człowiekowi pomóc. I ja, powtórzę jeszcze raz, realizuję się bardzo w pracy. Praca mi przynosi ogromną satysfakcję. Jeżeli moje córki będą robić to, co lubią, a lubią śpiewać, tak? Będą się w tym realizowały, to one, raz, że one będą szczęśliwe, a drugi raz będą dawały tę radość, szczęście innym, bo tak,
Pani myśli, że w swoim dorosłym życiu może przyjść taki moment, że będą miały do pani pretensje o to, że na przykład pani sobie wymyśliła, że będą piosenkarkami, a one może by chciały być kimś innym.
nie, nie będą miały o to pretensji, bo bazując, jeżeli chodzi o starszą córkę Monikę, ona cały czas przez szkołę podstawową, przez gimnazjum chciała być weterynarzem. I ja jej mówiłam, no Monia, wiesz, to taka trudna praca, tam choroby, typu na przykład borelioza.
Zostań piosenkarką, jest łatwiej.
Nie, nieprawda, tak nie mówiłam. Cały czas mówię, dziecko, zastanów się. I poszła do liceum na profil biologiczno-chemiczny. I półtora roku uczyła się w tym kierunku, żeby zostać weterynarzem. Ale pewnego razu stwierdziła, i to był taki moment właśnie, kiedy zaczęły się castingi do tego Must Be The Music. Mamuś, ja jednak, i brała udział też w różnych konkursach, ja jednak nie chcę zostać weterynarzem, jednak wiesz co, lubię śpiewać i chciałabym jednak iść w tym kierunku. I wtedy, kiedy ona mnie porozmawiała ze mną na ten temat, poprosiła, żebym poszła do wychowawczyni, porozmawiałam z wychowawczynią i przeniesiono ją na profil humanistyczny. I po tym właśnie ona cały czas marzyła o tym, żeby wziąć udział w jakimś programie. Była szczęśliwa, kiedy mogła zaistnieć w bitwie na głosy i stąd potem
I dzisiaj się realizuje, jest za granicą, nie pojechała za pracą na wyspę, jak niektórzy sądzą.
nie, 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 nie. Ja ją wspomogłam, pomagałam jej finansowo, a teraz dodatkowo sobie zarabia, żeby mogła zapłacić za mieszkanie i za wyżywienie. Pracuje 2 dni w tygodniu, to w barze, to w restauracji. Natomiast, proszę?
Śpiewa w restauracji? Śpiewa?
Nie, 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 nie. Tam akurat pracuję fizycznie. Pracuję sobie fizycznie. Natomiast są takie momenty, że czasami koncertuję. Ale to nie nagminnie, nie cotygodniowo.
Oliwia jest w finale programu Mali Giganci. Pani się czuje spełniona jako mama?
Tak, tak, to znaczy ja... Dużo osób mi tak mówi, wiesz, jesteś dumna.
To jest spełnienie tych marzeń?
Nie, ja jestem szczęśliwa z tego powodu, że ona odnosi sukces, że jest szczęśliwa, że idzie i jeździ z ochotą na te nagrania, że spotyka się z rówieśnikami, że po próbach może się wyszaleć, wysyła SMS-y, kontaktuje się na Skype'ie i rozmawia z nimi. Ja nawet w tej kategorii nie myślę, że ja się czuję spełniona jako mama, bo ja jestem bardzo szczęśliwa, że moje dziecko jest szczęśliwe. A spełniona jako mama, no myślę, że dużo osób, gdyby miało takie możliwości, znaczy możliwości, gdyby było, że było takie, ja jestem taką osobą, która jest żywa, dużo, dużo mówi, staram się właśnie realizować te plany moich dzieci i gdyby było więcej takich osób, też na pewno by zrobiły to, co ja. I ja może jako mama, no bo jestem po prostu matką, no ja muszę pomóc tym dzieciom.
Tym, którzy pani zazdroszczą, tym, którzy państwa hejtują, tym, którzy piszą o tej sukience, w której pani wystąpiła, co by im pani chciała powiedzieć?
Co ja bym chciała powiedzieć? Chciałabym powiedzieć tak, że nasze życie jest bardzo krótkie. To jest tylko chwila. Należałoby je przeżyć godnie i przede wszystkim cieszyć się z sukcesów innych. A jeżeli cieszę się i wspieram, to mam taką ogromną radość na sercu i ta zawiść, ta zazdrość gdzieś znika. I wtedy na pewno będziecie szczęśliwsi, kiedy będziecie dumni z tego, że ktoś inny osiąga sukces, a może wam się też uda. Tylko bazujcie na tym, co chcą robić wasze dzieci, wasi krewni, znajomi i naprawdę osiągniecie tą doskonałość, to ogromne szczęście.
Pani się udało.
Mnie się udało.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie z panią Beatą Wieczorek, mamą Oliwii i Moniki, dziewczyn, które śpiewają i które rozsławiają powiat jarociński w całej Polsce. Dziękuję pięknie.
Dziękuję również. Nie wiedzieliśmy, jaką wybrać. To Andrzej Musiałek wybrał. Mówi, słuchaj, dajmy jej Szklaną pogodę. I tamtą Szklaną pogodę zaśpiewała super.
I do dzisiaj ją śpiewa.
I do dzisiaj ją śpiewa.